Nowa róża w ogrodzie. No i róże to muszą spełniać ostre kryteria, które im stawiam. Muszą być odporne, powtarzać kwitnienie i muszą pachnieć. Ta na przykład to nowy nabytek, róża rosarium. Taki delikatny zapach, myślę, że będzie wyglądała dobrze. Liść błyszczący, więc na pewno zdrowa. Zaprawiamy dołek i sadzimy. O różach niby wszystko wiemy, ale tak naprawdę trzeba zwrócić uwagę na kilka ważnych szczegółów, o których zdaje się nie zawsze pamiętamy. Powszechnie w ogrodach dominują róże wielkokwiatowe na kwiat cięty oraz polianty, czyli róże rabatowe, ale świat moich róż jest zupełnie inny. Ja niespecjalnie jakby za nimi przepadam, owszem, lubię popatrzeć, ale tak naprawdę o, to jest mój typ róży, to jest róża pnąca, tak jak ten alchemist, który przed chwilą widzieliśmy, tak tutaj Likefund, odmiana z początku XX stulecia i proszę zobaczyć, jak to kwitnie, jak to rośnie, jakie to jest bujne. Tutaj jest jedna uwaga, to są róże, które nie kwitną tak jak róże właśnie wielkokwiatowe na tym, co wypuszczą w tym roku. One muszą w tym roku wypuścić pęd, który dopiero w przyszłym roku pokryje się krótkopędami i bardzo bujnie zakwitnie. Pamiętajmy o tym przy cięciu. W moim świecie róż są również gatunki historyczne. Skoro rosną od ponad 100 lat w ogrodach, to tak naprawdę tyle przetrwały i tyle przeszły, że na pewno są wartościowe. Ale również róże botaniczne. Tutaj rugoza, odmiany Hansa o pełnych kwiatach. Muszę powąchać, bo pachnące to muszą być obowiązkowo wszystkie. Ta odmiana nadaje się świetnie na konfitury i na płatki, i nalewki różane, likierki, naprawdę fantastyczna. Jest różą jadalną, podobnie jak Snow Pavement, to jest taka o bladoróżowych kwiatach, też roza rugoza. No i polecam róże owocowe. Róże owocowe, no chociażby Karpatie, albo taką jak tam daleko widać kaninę. Zwykła róża psia, ale owoce ma fantastyczne.